Witam Was na kolejnej wyprawie. Dziś wybieramy się nad Polskie Morze, a dokładnie do miejscowości Darłówek koło Darłowa. Przejechaliśmy już w granicach około, bo ja wiem, 500 km. Zostało nam 200 km do celu i teraz jesteśmy w miejscowości Ujście. Ja zawsze robię tak, że gdy jadę na jakąś trasę, jadę w jakieś konkretne miejsce, to szukam na mapie ciekawych miejsc, które mogę Wam pokazać. I jednym z nich na pewno jest to miejsce, w którym teraz jesteśmy, a to jest wieża widokowa właśnie z armatami, z pięknym widokiem właśnie na tutaj całą panoramę. Co ciekawe, jeżeli chodzi o film, który Wam będę nagrywał, o te vlogi, które będę Wam nagrywał, chcę Wam pokazać, jakie są ceny nad Polskim Morzem, bo wszyscy publikują te paragony grozy. No i ja oficjalnie naprawdę pójdę i sprawdzę, czy w restauracjach ceny są naprawdę takie zabójcze, czy te paragony są faktycznie paragonami grozy, czy są takie wysokie. Poszukamy też tych tańszych restauracji, zobaczymy, czy idzie tanio wynająć jakiś pensjonat, jakiś tani pokoik i wszystko Wam na tych materiałach pokażę, więc subskrybujcie kanał, oglądajcie, bo zapowiada się dużo, naprawdę dużo ciekawych materiałów. A tu już za mną widać właśnie wieżę widokową, a tam z tyłu są armaty i piękny widok, który Wam zaraz pokażę. Tu jest fajne rozwiązanie, jest taka biblioteczka, gdzie każdy może sobie wziąć książkę lub ją włożyć, poczytać i oddać z powrotem. Oczywiście jest plac zabaw, a tutaj jest wieża widokowa, o której Wam przed chwilą wspominałem. No i prostując, nie Darłówek, tylko Darłówko, tak? No, obok Darłowa. Więc całkiem inny rejon, no ale podobna nazwa. No i tutaj mamy właśnie ten widok. Jak widzicie, jest taki komin, który wygląda jak wieża widokowa. No i piękna panorama. Niestety dzisiaj troszkę jest pochmurno i tak do końca tak pięknie nie widać, ale jest to miejsce, które warto odwiedzić. Tu chyba można wejść na tą wieżę widokową do góry. Zaraz na nią pójdziemy. A teraz idę tutaj ten widok Wam pokazać z tego miejsca. Tutaj jakaś armata stara. Trzeba było historię poczytać, czy właśnie ona jest jakaś prawdziwa, która tu kiedyś była, czy tylko jakaś replika. No i taki widok na jakąś fabrykę. No i jadąc właśnie drogą na Piłę, odbijacie dosłownie 100 metrów i możecie tutaj sobie podjechać. Mamy informację, tablicę informacyjną pokazującą właśnie miejscowości, gdzie jesteśmy. No jak widzicie, miejscowość Ujście. Nie wiem, czy to jest tu gdzieś pokazane, gdzie my dokładnie jesteśmy w tym Ujściu. Chyba nie ma zaznaczone. Ale to jest informacja o tej wieży. Wieża widokowa w Ujściu powstała w 2006 roku. Na jej szczycie usytuowany jest taras widokowy, który umożliwia podziwianie uroków panoramy Ujścia i okolic. Z punktu obserwacyjnego doskonale widać miejsca, gdzie podczas najazdu szwedzkiego dnia 25 lipca 1655 roku wojewoda wielkopolski Krzysztof Opaliński nie podjął walki i oddał Wielkopolskę najeźdźcom. Wieża zlokalizowana jest na terenie płaskim górnego tarasu wzgórza, 97 metrów nad poziomem morza.
Całkowita wysokość wieży wynosi 9 metrów i 70 centymetrów. Środka ma wieżę widokową. Jak widzicie, w środku taki drewniany tarasik, drewniane schodki. Tak jak wam przed chwilą mówiłem, ta wieża powstała w 2006 roku, więc jest dosyć świeża, no ponad, no prawie 10 lat. A jesteśmy na górze. Tu jest otwarte chyba. Tak, jest otwarte, idzie wejść. I jesteśmy na widoku. No widok dużo się nie różni od tego na dole. No ale myślę, że i tak jest ładnie. A na drugą stronę tam chyba jakieś osiedle było. O, tu widać ten plac zabaw, który jest po drugiej stronie dosyć duży. Więc jak przyjedziecie z dziećmi, to tu możecie sobie chwilkę odpoczynku zrobić. I tak jak mój młody, który właśnie tam jest, poskakać sobie po placu zabaw. A tam jest parking, na którym zatrzymaliśmy samochód. Od tej strony wam pokażę tą wieżę widokową. Tu od środka jest taka drewniana i wygląda ona tak. Chodzi właśnie o miejscowość Ujście i wieżę widokową, którą tutaj widzicie, z punktem widokowym, który jest za mną. Teraz kierujemy się dalej, jedziemy właśnie w kierunku Piły. Tam też jakieś ciekawe miejsca może się uda znaleźć. No zobaczymy po drodze, a jak nie, to kierunek polskie, Bałtyckie Morze.